Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Pani Aldona Ciborowska. Witam Panią.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
I powiem, dlaczego Pani, dlaczego teraz. Przez to, że prowadzę te programy, to no i ze względu na książki, bardzo dużo ludzi do mnie z całej Polski w różnych sprawach, nawet nie z całej Polski, bo i z Niemiec, z Australii się zdarzało, dzwoni, pisze maile, informuje mnie o czymś, co uważają, że powinienem wiedzieć, że powinienem poruszyć w programie. I takich telefonów też, maili otrzymałem ostatnio sporo w sprawie księdza profesora Tadeusza Guza. No i ci różni moi anonimowi informatorzy, w tym również z KUL-u, przerażeni informowali mnie, że szykuje się dyscyplinarne zwolnienie księdza profesora Tadeusza Guza z KUL-u. To byłoby coś przerażającego, coś, co no, by jakoś było znakiem, że KUL się jako uniwersytet i to na dodatek katolicki kończy. No i teraz pani tutaj jest najlepiej poinformowaną osobą, to znaczy oczywiście najlepiej poinformowany jest ksiądz profesor, ale z tego, co dorozumiałem, to by wynikało, że w tej chwili milczy, czekając na dalszy rozwój wydarzeń i zapewne nie chcąc zaogniać sprawy. Także najlepiej poinformowaną osobą w Polsce na ten temat jest teraz pani i proszę nam powiedzieć, o co chodzi.
Szczęść Boże Państwu, dziękuję bardzo za zaproszenie i możliwość wypowiedzenia się. Ja może jestem najbliższą osobą tej sprawie. Tak, żeby doprecyzować, dlatego że ksiądz profesor Tadeusz Guz został zaatakowany przez środowiska, no nazwijmy to związane z Polską Radą Chrześcijan i Żydów, potem przez dyrektora Polin, w sprawie jego wypowiedzi na spotkaniu, którego ja byłam współorganizatorem, inicjatorem. To było spotkanie w 2018 roku.
Przez rabina, zdaje się, tego naczelnego Polski, tak?
To znaczy wiem, że prawdopodobnie rektor KUL spotkał się z rabinem i tam była mowa jakby o polityce KUL-u, związanej także z tematyką żydowską i tak dalej. Tutaj wolałabym nie doprecyzowywać. Te rzeczy są podane w internecie, natomiast jakby przyczyną mojej interwencji jest to, że po takim liście otwartym w 2018 roku, który ukazał się pół roku po spotkaniu, które ja organizowałam, to spotkanie było spotkaniem promocyjnym takiego człowieka, który jest Żydem nawróconym na katolicyzm, napisał książkę Zbawienie bierze początek od Żydów. Ja zorganizowałam spotkanie Jak Pan Bóg dopełni historii zbawienia i na tym spotkaniu ksiądz profesor Tadeusz Guz był taką osobą, która przedstawiała treść tej książki, ale również
To było spotkanie świętego Stanisława Kostki.
to znaczy Dom Pielgrzyma Amicus przy grobie księdza Jerzego. No i tam od 2012 roku takie spotkania mają miejsce. Od pewnego momentu tam siostry Loretanki się włączyły w promocję zresztą książek wydawanych przez ich wydawnictwo. Natomiast wcześniej to były takie osoby, które się zrzucały po prostu na to, żeby móc zaprosić księdza profesora do promocji rozmów niedokończonych, które ja spisywałam. No i potem formuła jest taka, że ludzie zadają pytania i tak dalej. Ale ksiądz profesor na ogół był dopraszany właśnie do tego, żeby referować treść książki. I w tym przypadku to była książka właśnie, którą tutaj ja pokażę. Zbawienie bierze początek od Żydów, Roya Schemana. To jest profesor matematyki z Ameryki. Zostałam poproszona o to, żeby jakby doprowadzić do wydania tej książki przez moją znajomą Margaret Peters, która mi powiedziała, że po prostu jest fala nawróceń Żydów w Ameryce i że to jest taka pozycja, która już została przetłumaczona. Także po jakimś czasie, naprawdę w niewielkim nakładzie, ukazała się w wydawnictwie sióstr Loretanek. Tak jakoś siostry się zalimitowały też na wielkość tego nakładu. No i pół roku po tym spotkaniu, które miało miejsce 26 maja 2018 roku, w listopadzie Polska Rada Chrześcijan i Żydów wystosowała taki list, w którym pomawia księdza profesora Guza w ten <laughs> sposób, że jest antysemitą, że te wystąpienia są antyżydowskie, dlatego że ośmielił się powiedzieć o tym, że w historii naszej wspólnej, tutaj Żydów i Polaków, mamy taki fakt jak mordy rytualne. No i ksiądz profesor Tadeusz Guz, który powołuje się zawsze na źródła, on jest takim, można powiedzieć, bardzo konsekwentnym badaczem źródeł i nie komentarzy, nie różnych opinii, niczego takiego. Znaczy komentarze, jeżeli byłyby to komentarze Marcina Lutra, prawda, no to też są to źródła, <laughs> w tym sensie, że jeżeli się do nich odnosi. I był ostry atak, wszczęto postępowanie
Znaczy on się tam powołał na wyrok, który zapadł w polskim sądzie pierwszej Rzeczypospolitej na Żydach za mord rytualny.
w Polsce. Tak, w 1700, tak, za mord rytualny. Bardzo dziękuję za doprecyzowanie. To było w 1747 roku.
Ale tak, korzystając z okazji, to chciałabym powiedzieć, że przeprowadzono takie postępowanie wyjaśniające w ramach uniwersytetu. Jeszcze nie, tylko postępowanie wyjaśniające w ramach uniwersytetu i no, zostało ono umorzone, ponieważ nie ma winy.
Ale nie była to komisja dyscyplinarna.
Jest brak winy księdza profesora, dlatego że taki wyrok był. W związku z czym w momencie, kiedy środowiska związane z jakąś taką, nazwijmy to, wspólną polityką polsko-żydowską, czy tak to starają się przedstawić, zarzucają księdzu profesorowi no, fałszywie, bezpodstawnie, bo jest to człowiek, który modli się za każdego. To spotkanie, o którym mówiłam, było rozpoczęte modlitwą również za naród żydowski. I to nie jest żadna obłuda, <laughs> tylko to jest człowiek naprawdę,
A nie przypadkiem za nawrócenie narodu żydowskiego?
tego już w tej chwili nie pamiętam, ale tutaj też cały czas mi tak chodzi po głowie taki fakt, że tak naprawdę w prawdziwym nabożeństwie świętego Ludwika Grignion de Montfort jest mowa o tym, że w ostatnich czasach nawrócą się Żydzi, nawrócą się protestanci, nawrócą się muzułmanie. No my to czytamy. I jest taka głęboka nadzieja, że rzeczywiście to nastąpi, no bo umówmy się, że jesteśmy zwolennikami tego, żeby każdy naród był zbawiony i żeby każdy naród doszedł do prawdy. No ale też musimy niekiedy mieć takie swoje potyczki <laughs> na tej drodze. I można powiedzieć, taka wojna została przeciwko księdzu profesorowi Guzowi wytoczona, ponieważ zostało umorzone postępowanie wyjaśniające wewnątrzuniwersyteckie w tej sprawie. Natomiast dyrektor Polin znowu oburzony, tak?
Teraz, znowu po 2 latach.
Tak, po 2 latach, prawie trzech, oburzony, wystosował taki list otwarty. Zresztą czytałam, że ostatnio też na stronach Kaju ukazał się taki list, też podpisany przez warszawski KIK, który wyraził zdziwienie, tak, tym, że tak się sprawy toczą, że to postępowanie wyjaśniające nie zakończyło się, prawda, skierowaniem do jakiegoś postępowania dyscyplinarnego. I to są listy opatrzone różnymi tam odwołaniami, co tam Jan Paweł II mówił, co tam kto mówił i tak dalej, tylko że one nie trzymają się meritum sprawy, to znaczy odbiegają od faktu, że nie było kasacji od wyroku tego z 1747, w związku z czym to jest prawomocny wyrok, który obowiązuje wszystkich i prawda o tym fakcie obowiązuje wszystkich. Ja to w jednym z naszych spotkań też już powiedziałam, że zapominamy w tych awanturach, prawda, które się dzieją, o tym, że ofiara takiego mordu rytualnego, ona jakby ma prawo do pamięci o tym, co się stało.
On, ofiara tego mordu rytualnego. To nie jest tak, że się wygumkuje pewne rzeczy i powie, no o tym się nie opłaca mówić w ramach polityki dobrych stosunków polsko-żydowskich. Bo proszę Państwa, tutaj mamy taką historię, w której ja się upominam o prawdę przede wszystkim o tym, że naukowiec czy uczony, ja już nie mówię jakiej miary i tak dalej, ale każdy uczony, czy każdy dziennikarz ma obowiązek jakby przedstawiać prawdę. A w tym momencie jesteśmy jakby zaatakowani, ja uważam tutaj na tym terenie Polski, zaatakowani jako naród w możliwości pozyskiwania, dowiadywania się prawdy na każdy temat. Bo ksiądz profesor Tadeusz Guz był zaatakowany przez środowiska, które mnie się gdzieś tam jakoś łączą, także za to, że wypowiadał się o niebezpiecznym zjawisku humanizacji zwierząt, ponieważ ma podstawy merytoryczne do tego, żeby się na ten temat tak wypowiadać, a nie inaczej. Tutaj jest ten aspekt tego rodzaju, ale proszę Państwa, chciałabym powiedzieć o takiej jednej rzeczy, gdzie mi się zbiegają te niteczki wokół ataków na księdza profesora Tadeusza Guza. Ja tego wcześniej nie mówiłam, ale dzisiaj to powiem, bo tak sobie pomyślałam. W roku 2007 ja poznałam Marguerite Peters, która jest konsultorem dwóch papieskich rad, ale także osobą, która rozkodowała ideologię zrównoważonego rozwoju. I ona, ktoś ją tam skierował do pana, który jest szefem Katolickiej Agencji Informacyjnej
W Polsce.
w Polsce. No więc ja jej powiedziałam, wiesz co, nie masz po co tam iść. Moim zdaniem z tym, co ty chcesz powiedzieć, to ty tam nie masz co robić. Ale poszłyśmy. Poprosiła, po drodze żeśmy zaszły jeszcze do sióstr tam Miłosierdzia Bożego na Żytniej, to jest wszystko niedaleko. No i zreferowała, co wie, że na gruncie praw człowieka poprzez ONZ nastąpiła rewolucja. Nie tylko antropologiczna, ale taka rewolucja, która rezultuje zmianami politycznymi, społecznymi, ekonomicznymi, których dzisiaj jesteśmy świadkami, bo ta jakby sprawa COVID nam to przyspiesza. No i zaprowadziłam ją tam do tego pana. Ona wyszła po krótkim czasie, jak niepyszna, została po prostu zbyta. Osoba tego pana też odgrywa pewną rolę w tych sprawach, o których mówię, bo przez ten portal też takie zniesławiające teksty księdza profesora Tadeusza Guza idą. Natomiast, drodzy Państwo, przed narodem polskim ukrywane są fakty, które również ksiądz profesor Tadeusz Guz przybliża.
Znaczy ja bym wszedł pani w słowo, bo tak, żebyśmy doszli do takiego wniosku, bo wszystko na to wskazuje, że ten atak na księdza profesora Guza I oskarżanie go o antysemityzm, zresztą absurdalny atak, to jest tylko pretekst.
Tak. Tak. Tak, tak, oczywiście. Tak.
Prawda, że po prostu doszliśmy do czasu, kiedy oni ustalają czarne listy i z tych czarnych list ludzi chcą wykasować, prawda? No i teraz na czarnej liście, znaczy wyłączyć go z obiegu, prawda?
Zdyskredytować po prostu, tak. Z obiegu, tak.
Czyli jeżeli księdza profesora usuną z KUL-u, no to on będzie mieszkał u siebie tam na wsi, prawda? I no, w każdym razie będzie miał mniejsze jakby oddziaływanie. I teraz dlaczego argument nagle się pojawił taki po 2 latach z antysemityzmu? Bo oni się spodziewali, że ktoś może, że różne środowiska, na przykład Radio Maryja, Telewizja Trwam, Nasz Dziennik i wiele innych środowisk może stanąć w obronie księdza profesora. No i teraz wymyślili sobie, że go zaatakują o antysemityzm, to się ludzie przestraszą, że też ich zaliczą do wrogów Żydów, jak będą bronić antysemitę, więc że w ten sposób ludzie nabiorą wody w usta.
Bo się bardzo tego boją, bardzo się ludzie boją tego zarzutu.
Natomiast chodzi zupełnie o co innego, bo ksiądz profesor no tak, pokazał, że zwierzęta się zaczyna traktować jak ludzi, przez co ludzi jak zwierzęta.
Tak. Tak.
Prawda? Pokazał, mówił bardzo dużo o tej kwestii obostrzeń w kościele, o tym, że bardziej się boją koronawirusa niż Chrystusa, prawda? Bardziej wierzą.
To znaczy, że przeakcentowanie jest, prawda? To znaczy, że my zasadniczo wytracamy, bo ja pamiętam to spotkanie w Radio Maryja i potem były też wściekłe ataki. Ja nawet sobie sprawdziłam u świętego Tomasza z Akwinu, jak to jest z tą Eucharystią, <laughs> prawda? Gdzie święty Tomasz z Akwinu, bo jest w sumie teologicznej o Bogu, prawda? Mamy. I święty Tomasz z Akwinu mówi, że nie mówimy tu jest ciało moje, tylko to jest ciało moje. I w sensie no, takim dosłownym to mamy, proszę Państwa, jakiś atak na rozum, bo jeżeli ludzie pielgrzymują <laughs> do Lourdes, jeżeli ludzie pielgrzymują do La Salette, prawda, w różne miejsca, proszą Boga, wierzą w Jego wszechmoc, a tutaj nagle wszechmocny się okazuje
No jeżdżą do Ziemi Świętej, żeby pójść śladami Chrystusa.
Chrystusa, a tutaj nagle wszechmocny okazuje się jakiś patogen, prawda, bo tutaj to jest w ogóle też na odrębne jakby spotkania, bo ja też tutaj sobie podrążyłam pewne rzeczy, to jest zamach również na rozum, proszę Państwa, na to, że ludzie po prostu będą nierozumnie się zachowywali.
Bo
No tak, ale to jest atak na wiarę, bo największe pretensje, jakie mają do księdza profesora, to mówi, nie bójcie się Najświętszego Sakramentu.
tak, sakramentu.
Nie?
Także tutaj ja uważam, że zresztą od 2010 roku, ja nie wiem, czy pan sobie przypomina, była taka manifestacja, Taras się nazywał ten facet chyba.
Tak, oczywiście.
Ja tam pojechałam, żeby się modlić. To było chyba o 11 wieczorem. To były też takie godziny, można powiedzieć, jakby pozaprawne, prawda? Bo zasadniczo 10 to jest cisza nocna, takie rzeczy i tak dalej. Ja miałam wtedy takie głębokie przeświadczenie, że teraz ta rewolucja, która miała miejsce we Francji w 1789 roku, odpala u nas. Tak w sercu poczułam, że ona odpala u nas. Już wtedy podręcznik Peters w 2010 roku był na rynku, Globalizacja Zachodniej Rewolucji Kulturowej. I ja, jeżeli pan doktor pozwoli, bo ja marzyłam wręcz o tym, żeby też przy okazji powiedzieć, co jest przed narodem ukrywane, ale to jest po prostu frontalnie ukrywane, że ideologia zrównoważonego rozwoju, która bazuje na rozumieniu człowieka jako gender, czyli popęd, czyli mamy tutaj rewolucję antropologiczną, bardzo precyzyjnie przygotowaną przez tych inżynierów społecznych neomarksizmu, których też rozkodował ksiądz profesor Tadeusz Guz. On mówił chyba jako pierwszy o nowej lewicy w Polsce. Od 2006 roku na pewno. Proszę Państwa, ideologia zrównoważonego rozwoju została ukryta skrzętnie w artykule 5 naszej konstytucji i każdorazowy rząd ją realizuje. W związku z czym przed narodem ukrywa się i naród jest oszukiwany, że każda z partii znajdujących się u władzy po 1989 roku wprowadza tę ideologię, dlatego że od 95 roku, kiedy uchwalono, przyjęto uchwałą jakby tą konferencję z Rio de Janeiro, która mówiła o zrównoważonym rozwoju, my mamy to implementowane na podstawie konstytucji, dlatego że 91 artykuł po prostu mówi, że jeżeli czegoś nie ma w naszym prawie, to odwołujemy się do tych umów międzynarodowych. I ja powiem, proszę Państwa, jak wygląda ten zrównoważony rozwój, co on w sobie zawiera, króciutko. Mianowicie Peters to przedstawia w swoich wykładach w ten sposób, że możemy sobie wyobrazić te matrioszki, takie rosyjskie matrioszki. Jedna w drugiej się zawiera. Zrównoważony rozwój będzie tą największą. I w tym zrównoważonym rozwoju jest wykute taka sprawiedliwość społeczna, tylko ona nie jest tak klasycznie <laughs> rozumiana sprawiedliwość społeczna, tylko ona jest wzniesiona na tak zwanej równości płci.
Czyli mamy już inaczej przekodowanie w ogóle języka, bo oni wykuli też nowy język. Równość płci lub rodzajów. W ramach tego znajduje się zdrowie reprodukcyjne. Czego, proszę Państwa, jeszcze w Encyklopedii Prawa z 2004 roku, Becka, w ogóle nie ma. Nie ma pojęcia zdrowie reprodukcyjne i nie ma pojęcia gender. Dalej, w zdrowiu reprodukcyjnym mamy pełną edukację seksualną. W związku z czym nie ma czegoś takiego jak walka o to, żeby to było czy nie, bo to gwarantuje konstytucja. Oni nas do tego zmuszają, tylko po cichu. Walki to jest pozór. Dalej, w ramach tego mamy pełną gamę środków antykoncepcyjnych, a sercem zrównoważonego rozwoju jest aborcja. Czyli będzie nakaz aborcji, proszę Państwa, nie prawo do aborcji, tylko nakaz aborcji. Jeżeli ksiądz profesor Tadeusz Guz jest atakowany w kwestiach różnych, to dlatego, proszę Państwa, że jest to osoba, która z odwagą kapłana katolickiego, ale także odwagą cywilną i odwagą uczonego mówi nam o tym, że jesteśmy wprowadzeni na teren rewolucji po prostu bezbronni, bo się nigdzie o tym nie mówi. Poza takimi osobami, które, tak jak ja, prawda, się odezwą i nie wiem, 15 tysięcy osób mnie wysłucha, też nie do końca zrozumie, o czym ja mówię. Czy ksiądz profesor Tadeusz Guz, no trzeba taką osobę po prostu przykleić jej etykietę, żeby nikt nie chciał go słuchać. Bo tutaj ten aspekt, o którym pan powiedział, ludzie zwracają uwagę na to, no tak, ksiądz profesor Tadeusz Guz zostanie na przykład no, bez środków do życia, tak? Usuną go, zostanie bez środków do życia. A ja mówię, jest jeszcze jeden bardzo ważny aspekt. Młodzi ludzie, którzy mają z nim zajęcia, po prostu mają szansę spotkania niebywałego umysłu, poza tym człowieka niebywałej postawy takiej ludzkiej. Z nim po prostu jest niesamowicie miło być. I bardzo rzadko się teraz spotyka takie osoby na uniwersytetach, które są pasjonujące, to znaczy na które się chętnie patrzy, na których wykłady chętnie się chodzi, dlatego że są osobowościami. My, panie doktorze, mamy takie doświadczenie, prawda, że, bo studiowaliśmy na ATEK-u tam w swoim czasie, że były takie osobowości, to znaczy wykłady, na które się chętnie chodziło. I ksiądz profesor Tadeusz Guz też jest taką osobowością, jak się człowiek kogoś takiego spotka, to potem chce go naśladować. Znaczy chce na przykład, pociąga młodzież.
Znaczy pociąga młodzież.
I ja uważam, że tu jest uderzenie, bo tam środki do życia to jest jedna rzecz, ale to, że to jest osoba, która może mieć wpływ na to, że polska młodzież po prostu zapragnie myśleć, a nie tylko i wyłącznie młodzież katolicka, tak, a nie tylko jak jamochłony, prawda, przyjmować treści, które są podawane w mediach, które już po prostu naprawdę to są parodie, to jest jakiś film fabularny, prawdę mówiąc, a nie <laughs> jakieś fakty.
Młodzież katolicka, bo na KUL teoretycznie.
Także chciałam na to Państwu zwrócić uwagę, że tutaj musimy stanąć w obronie księdza profesora Tadeusza Guza, ponieważ jest to, myślę, że jedna z takich najbardziej rażących przeciwników katolickości, prawdy osób, ponieważ on jest bardzo spójny. On jest bardzo spójny. To jest człowiek, który naprawdę jest człowiekiem wielkiej świętości. Ja jeszcze może na zakończenie, jak pan będzie taki dobry. Proszę Państwa, my mamy wyrok, orzeczenie Sądu Najwyższego w sprawie tego, jak należy rozumieć prawdę. To jest bardzo ważne. Ja w jednym z programów to zacytowałam i ktoś mi powiedział, słuchaj, świetnie, wreszcie wiem. Więc proszę Państwa, w roku 2002, 5 kwietnia Izba Cywilna w wyroku Sądu Najwyższego zawarła takie wyjaśnienie, co mamy na myśli, kiedy mówimy prawda. I tutaj jest powiedziane, że prawdę należy rozumieć klasycznie, tak? Czyli jako zgodność sądów z rzeczywistością. I to powiedział Sąd Najwyższy. I takie rozumienie prawdy, proszę Państwa, nas obowiązuje. Nie prawda jako wynik kompromisu środowisk jakiegoś politycznego, nie prawda jako złożenie różnych opinii, tylko prawda jako zgodność mojego sądu o rzeczy z tym, czym ta rzecz jest. I tutaj
Znaczy widzę zielone drzewo i mówię, to drzewo jest zielone.
jest zielone, dokładnie. I teraz tutaj mamy tak, sprawdzić zgodność z prawdą uzyskanych wiadomości. Jeżeli ksiądz profesor Tadeusz Guz dostarcza wyrok prawomocny, bez kasacji, mówiący o mordach rytualnych, to znaczy, że to jest prawda. Natomiast to, że ktoś tę wypowiedź opatrzy różnymi komentarzami zniesławiającymi wielkiego uczonego, to można powiedzieć, to jest nasze nieszczęście. To jest nasze nieszczęście, że ci ludzie naprawdę są wpływowi, że ci ludzie naprawdę mają dostęp do mediów, które się jakby szeroko rozchodzą, ponieważ podcinają korzenie naszego życia duchowego, intelektualnego. W momencie, kiedy odcinają nas od możliwości poznawania prawdy, czy to będzie w kwestii naszych stosunków polsko-żydowskich, prawa i tak dalej. Także, proszę Państwa, proszę, jako organizator spotkania, które stało się jakby takim pretekstem do tego, żeby zaatakować księdza profesora Tadeusza Guza, wesprzyjcie mnie, bo ja poczynię dalsze kroki w tym, żeby przede wszystkim nie oddać walkowerem. To jest najgorsza rzecz, proszę Państwa, jeżeli byśmy wpadli w bierność w momencie, kiedy jest zaatakowany człowiek głoszący prawdę, człowiek wielkiej świętości, a my będziemy sobie po prostu siedzieć wygodnie w fotelach, popijać piwko, herbatkę czy coś tam i serce nas nie zaboli. Musi nas zaboleć serce, to musi stać się naszą sprawą, ponieważ to jest nasza sprawa. Dziękuję bardzo pięknie.
Znaczy ja bym dopowiedział tak, Trzeba pamiętać o tym, że ksiądz profesor Tadeusz Guz to już jest w zasadzie ostatni profesor, w tym ostatni profesor katolicki, który jeszcze się wychyla, prawda, bo wszyscy już się wyciszyli, nabrali wody.
No i jeszcze jest Stanisław Koczwara.
No tak, nie, to nie, znaczy oczywiście jest paru takich profesorów, ale głośny, głośny, prawda?
Tak, tak, tak.
I o co tu chodzi? Chodzi też o to, żeby tych innych profesorów, czy tych profesorów, którzy by pomyśleli sobie, że mogą jakąś prawdę ostrzejszą powiedzieć, żeby ich postraszyć, żeby im, no to jest to jak działanie mafii, prawda?
Tak. Tak. Złamać ich, po prostu złamać.
I ostatnia rzecz, jakbym powiedział, to bym się zwrócił wprost do studentów KUL i do pracowników KUL, że jeżeli usuną i to jeszcze dyscyplinarnie księdza profesora Tadeusza Guza z KUL-u,
Guza, co jest bezprawne, bo nie ma podstawy prawnej do tego.
no tak, ale to będzie koniec KUL-u jako uniwersytetu, znaczy jako katolickiego uniwersytetu i jako uniwersytetu, bo to będzie złamanie wszystkich standardów uniwersytetu i katolickiego uniwersytetu.
I zaprzeczenie misji. I zaprzeczenie misji uniwersytetu.
I teraz tak, jeżeli pracownicy KUL-u nie staną w obronie i będą mogli spokojnie spać i sumienia ich nie będą gryźć, no to znaczy, że to już jest koniec kadry naukowej. Natomiast zawsze na uczelniach, kiedy była naruszona jakaś perspektywa prawdy, dobro, pierwsi budzili się studenci, bo oni mieli jakby najmniej do stracenia, czy nic do stracenia i oni ratowali te uczelnie, bardzo często tak było w historii. Jeżeli studenci będą milczeć, jeżeli będą bierni, no to będzie coś przerażającego, więc apeluję też do tych wszystkich osób, żeby się obudziły.
Ja chciałabym jeszcze powiedzieć, że tutaj jest brak winy księdza profesora Tadeusza Guza i jeżeli rektor KUL go zwolni, to dyscyplinarnie to będzie to zachowanie bezprawne, proszę Państwa.
Dyscyplinarnie.
Także to bardzo groźne precedensy. Także dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.